Leakerzy właśnie udostępnili nam nową datę, kiedy Travis ma powrócić. Czy jest to sprawdzone, czy nie? Dzisiaj powiem Wam, jak wygląda sytuacja, bo osobiście z doświadczenia wiem, że zaspamiliście mnie już informacjami, że Travis wraca i podaliście dokładny dzień. Sprawdziłem i faktycznie leakerzy również o tym mówią, ale czy na pewno? Dzisiaj odpowiem Wam na to pytanie, bo znów jest ogromny hype na Travisa. I przepraszam, jeśli nie interesuje Cię Travis, to po prostu nie oglądaj tego materiału, no bo ten odcinek jest skierowany do community, które jest zainteresowane tym skinem i które prosiło mnie po prostu o ten odcinek. Jeśli interesujesz się tym tematem, oczywiście obejrzyj, walnij subika, łapeczkę w górę, no i oczywiście wpisz kodzik SayKamstar w sklepie i jakby faktycznie ten Travis wrócił, będę po prostu mega wdzięczny za używanie mojego kodu. Insta, Discord, Twitter, TikTok w opisie, koniecznie wbijajcie, będę wdzięczny i sekunda dla partnera. Teraz szybko pokażę Ci serwis Amazing Selfie, czyli polski portal społecznościowy. Ideą portalu jest dzielenie się zdjęciami selfie, a użytkownicy mogą je tutaj publikować, komentować, oceniać czy brać udział na przykład w comiesięcznych konkursach. Dużym plusem serwisu jest to, że możecie zgarnąć w konkursach fajne rzeczy takie jak na przykład tablety, głośniki czy inne gadżety. Serdecznie Was zapraszam do sprawdzenia Amazing Selfie samemu, link znajdziecie w opisie, możecie wziąć udział w konkursach czy pokomentować zdjęcia i sobie je poprzeglądać. Dobra, pierwsza o czym musimy sobie powiedzieć, czyli skąd wzięło się, że Travis wraca, no i czy jest to fake. Generalnie wzięło to się od największych leakerów, którzy podali dokładną datę i faktycznie sprawdziłem wiele Twitterów, sprawdziłem wiele informacji i faktycznie taka data istnieje. Kiedy ma Travis wrócić? Okazuje się, że już 29 lutego będzie dostępny w Fortnite i leakerzy mówią, że są to naprawdę potwierdzone informacje, no i że na 100% będzie. No i teraz części osób pewnie zapali lampka, jak to 29 lutego. No i właśnie tutaj tkwi problem. Po prostu to wszystko jest żartem ze strony leakerów, no bo nie ma takiego dnia w tym roku jak 29 luty. Jest oczywiście tam w innym być może roku, ale w tym roku luty ma tylko 28 dni, no i po prostu niektórzy załapali ten żart, niektórzy nie. No i generalnie problem jest taki, że duża część osób, jak naprawdę nie ponad połowa, totalnie tego żartu nie załapała, no i faktycznie ludzie uwierzyli, że ten Travis będzie. No i teraz powiecie, dobra, nie ma co już oglądać tego filmu, no i nic bardziej mylnego. Dlaczego? Dlatego, że pojawiają się już teorie, że w kwietniu wraca Travis, że wraca w inne dni, no i teraz Ci powiem, jak to tak naprawdę wszystko wygląda. Generalnie skąd to się wszystko bierze? Pierwsza sprawa, no że po prostu ludzie nie zaczęli żartu, więc 29 na pewno Travis nie powróci. No i to też już tłumaczyłem na streamach, ale ludzie generalnie dalej nie wierzyli. Generalnie sprawa wygląda tak, że Travis prawdopodobnie w tym momencie ma bardzo małe szanse na powrót. Generalnie niektórzy mówią, że być może powróci 28 czy innego dnia. No i generalnie to wszystko, co obecnie wiemy, to był po prostu fake, taki żart ze strony leakerów, więc tych dat na pewno nie traktujcie na poważnie. Dlaczego Travis miałby wrócić w kwietniu bądź w innej dacie? Tego też kompletnie nie wiem i sprawdziłem dosłownie wszystko, co się dało. No i faktycznie takich informacji nigdzie nie znalazłem. Generalnie nie ma żadnych informacji, żeby teraz Travis miał powrócić, żeby miał się pojawić, więc prawdopodobnie na 99% moim zdaniem Travis obecnie nie wróci. Jak tylko będzie miał się pojawić, ja oczywiście Wam nam takie informacje, czy to na Discordzie, czy to gdzieś indziej, no bo po prostu będzie to wiadomo od największych leakerów, a nie po prostu, że będzie to jakaś forma dowcipu. Czemu Travis ma nie wrócić i dlaczego ten skin nie wraca? Tutaj generalnie mamy dwie takie rzeczy. Pierwsza sprawa, Travis moim zdaniem, jak i zdaniem wielu leakerów topowych, miał faktycznie wrócić. Epic Games go aktualizowało kilka razy i ten skin naprawdę miał pojawić się w Fortnite, jednak jakiś czas temu na koncercie Travisa wydarzyło się wiele niefortunnych rzeczy i tak naprawdę Fortnite z bomby praktycznie jakby zerwał współpracę, bo to coś na zasadzie, że wtedy akurat była emotka Travisa O2S w Fortnite i Fortnite usunął całą zakładkę sklepu, żeby tylko po tych wydarzeniach tej emotki nic z Travisem związanego nie było już w Fortnite. Następnie Fortnite zaczął usuwać przedmioty z szafek graczy z Travisa, można było do nich spokojnie napisać i wtedy Fortnite Wam tak naprawdę pozwalał na usunięcie rzeczy z nim związanych, bo tak naprawdę skierowane, że jeśli ktoś nie chce mieć nic, co się kojarzy z Travisem, mógł na spokojnie to odebrać. Dotyczyło to oczywiście płatnych rzeczy, jak i tych darmowych. No i teraz dlaczego Travis jednak na pewno nie powróci? W obecnym momencie pierwsza sprawa, nie ma żadnego wydarzenia, dlaczego miałby powrócić? Na razie jest duża spina między Epic Games a Travisem, no i tutaj pamiętajmy o tym, że raczej Epic Games na razie go nie przywróci jednak, bo też jeśli chcieliby go dać do sklepu, to na pewno będziemy to wiedzieli wcześniej z leaków. Tak w poprzednim czasie Epic Games aktualizowało go kilka razy w sklepie, miało taki plan go dać, a obecnie raczej jest to całkowicie przekreślone. No i też ostatnio czytałem komentarze pod moimi filmami, jak ktoś nie wierzy, że faktycznie ludzie pytają o tego Travisa, to mniej więcej kilka razy dziennie na streamie mam pytania o niego, no i parę komentarzy codziennie pod filmami, też możecie sprawdzić. No i generalnie dużo osób mówiło, żebym nie fejkował, że Travis jednak wróci, bo takie są pogłoski. I od razu mówię, jeśli ktoś mówi wam jakiś youtuber czy coś, że Travis teraz powraca, to jest to po prostu fake i clickbait. Jeśli takie rzeczy by się pojawiły, no to oczywiście wiedzielibyśmy to z Twittera. Ja na przykład swoje wszystkie filmy opieram na przykład na Hypexie, iFireMonkey, Szynie czy innych leakerach po prostu i głównie na tym bazujmy, bo nie oszukujmy się, ale żaden youtuber, żaden influencer nie wie, kiedy pojawi się dany skin, tylko każdy bierze to po prostu od największych profili i po prostu na tym bazujemy wszystkie te filmy, no żeby jednak to miało sens i żeby te przecieki jednak się sprawdzały. Kolejna sprawa, czy Travis jeszcze kiedyś wróci i jak to jest z tą umową. Jakiś czas temu rozeszła się taka plotka, że Travis czy tam Epic Games zerwali całkowicie umowę. Moim zdaniem coś takiego nie nastąpiło. Dlaczego? Dlatego, że generalnie raczej coś takiego się nie odbywa, tylko jak już to być może umowa była po prostu na jakiś krótki termin, typowo na przykład na jedną współpracę, czy na przykład miała jakiś inny charakter. Wątpię, żeby te firmy tutaj zerwały na jakąś współpracę między sobą i też wątpię, żeby gracze o tym wiedzieli. Ja osobiście nigdy też takich informacji oficjalnych nie znalazłem, więc też był to jakiś po prostu clickbait raczej przez kogoś puszczony, no bo nigdzie takich informacji po prostu nie dało się odnaleźć, nie widziałem i też wtedy ich szukałem. Również pamiętajmy o tym, że raczej my jako gracze, czy nawet leakerzy, czy jakieś inne osoby, no nie dostajemy takiej informacji, że ktoś z kimś zrywa współpracę, no bo to są jednak duże firmy, które o takie rzeczy dbają, więc takie informacje na bank nie są udostępniane publiczne, więc to również moim zdaniem był fake.
No ale czy Travis nigdy nie wróci? I też od razu mówię, ja tego nigdy nie powiedziałem. Ja tak jak zawsze w moich filmach mówię, moim zdaniem Travis kiedyś powróci. Dlaczego? Jest to dalej jeden z topowych artystów, jest naprawdę duża gwiazda i Fortnite'owi tak naprawdę prawdopodobnie za jakiś czas znów będzie zależało, żeby wprowadzić go do Fortnite'a. Być może przy promocji jakiejś nowej płyty, być może przy promocji jakiegoś eventu znów pojawi się Travis i będziemy mogli go kupić. Oczywiście to wszystko są tylko teorie, ale pamiętajmy, że Fortnite umie dogadać się praktycznie z każdym, więc nie zdziwcie się, jeśli Travis wróci. Oczywiście w tym momencie szanse macie naprawdę małe i raczej jest to jakaś bardzo, ale to bardzo odległa perspektywa. Być może miesiące, lata, czy naprawdę jakieś sezony, rozdziały, aczkolwiek ja tak jak mówię, nigdy nie wykluczyłem jeszcze, że Travis może powrócić. Może on być na przykład w tej formie, co był teraz, albo może pojawić się na przykład w nowej formie skina, czy czymś innym. Pamiętajmy, że tutaj przebieg wydarzeń naprawdę odgrywa zawsze dużą rolę, no i nie oszukujmy się, ale jaki jest problem, żeby Fortnite nagle pogodził się z Travisem, nie oszukujmy się, ale im tak głównie wszystkim chodzi o to, żeby zarabiać na tym, no po to jest Fortnite, jaki właśnie tak naprawdę każdy działa, żeby zarabiać, no i żeby mieć oczywiście dobre imię, więc jak sprawa troszkę ucichnie, no to myślę, że naprawdę ten Travis ma jakąś szansę znów promować się w Fortnite, no i robić to jakieś kolabo. Pamiętajmy, że Fortnite strasznie, ale strasznie mocno stawia na artystów, no jak widzicie, nie bierze raczej teraz streamerów do promocji czy innych osób, tylko stawia na największe sławy ze świata artystycznego, no i najczęściej są tacy piosenkarze. Dla przykładu ostatnio mieliśmy właśnie tutaj Bruno Marsa, Andersona, wcześniej mieliśmy również jakieś tam francuskie artystki w emotkach, Arianę, no i generalnie wiele innych tam sław, więc tutaj mi się wydaje, że faktycznie są jakieś szanse, ale tak jak mówię, odległy termin. I teraz co robić i jakie jest podsumowanie tego filmu? Obecnie Travis nie wraca, w lutym prawdopodobnie na 100% nie wróci, w marcu nie wiem skąd się wzięły jakieś liki, w kwietniu też <laughs> raczej nie wiadomo skąd to się wzięło. Generalnie wszystkie daty jakie teraz znacie możecie wrzucić do kosza, bo to wszystko są fejki, więc raczej na razie na Travisa nie ma co liczyć. Może w przyszłym roku, może w tym roku pod koniec, może w jakimś dłuższym czasie, perspektywie, jakieś tam szanse są, ale generalnie nie teraz. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i jeszcze raz sorry, że był to materiał o Travisie, ale tak mówię, dla osób, które od tego wymagały, po prostu musiałem go nagrać, no bo niektórzy serio się nabrali, że 29 wlatuje Travis. Dzięki, następnego, Insta, Discord, Twitter, TikTok w opisie, follow, subik, łapeczka w górę i kodzik SayKamstar w sklepie i jesteś mega sztos widzem, za co Ci bardzo dziękuję. Trzymaj się, siema.